E, mamy tutaj Marię Koźmińską, jesteśmy po y, spotkaniu już tam, pan doktor Kękuś wyszedł. E, no i teraz jakie są wrażenia?
Czekamy na powrót doktora Zbigniewa.
Tak, zaraz będzie. Tak?
Chwila przerwy.
Witam serdecznie, drodzy Państwo.
Przybliż.
Dzisiejszy dzień, trzeciego września dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, zostaliśmy, można powiedzieć, już zainteresowani tym faktem, że zostało złożone doniesienie o popełnieniu przestępstwa przez premiera Mateusza Morawieckiego i innych urzędników, wobec czego będziemy monitorować dalszy bieg tej sprawy, dlatego że trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Jeśli się dzieje coś złego, to władze, mamy komisariaty policji tak naprawdę, gdzie pan doktor Zbigniew Kękuś swoim, swoją postawą i swoim protestem e, od pierwszego, którego zaczął protest głodowy?
Głodowy. dwudziestego szóstego.
Od dwudziestego szóstego sierpnia protestował, żeby zwrócić uwagę na bezprawie, jakie jest w naszym kraju i żeby w godny sposób doprowadzić do procesu, który miałby pokazać skalę kłamstwa, ewentualnie uzasadnić swoje spostrzeżenia, doniesienia, żeby przed prokuraturą, żeby tą sprawę nagłośnić i wyjaśnić, dlaczego naród, my Polacy, jesteśmy okłamywani. Bo jeśli te słowa, które pan doktor złożył, są nieprawdziwe, to policja musi to uzasadnić, dlaczego uważa, że są nieprawdziwe. Ponieważ my, jako Polacy, też mamy ten znak zapytania, dlaczego są dwie wersje. Tak samo y, jeśli chodzi o koronawirusa i chodzi o szczepienia, a szczególnie szczepienia dzieci. I dlatego ten dzień dzisiejszy według mnie jest bardzo ważny, kluczowy, ponieważ jako jedyny zdobył się na odwagę, żeby zrobić to w sposób prawidłowy, dokładnie tak, jak powinniśmy to zrobić my jako Polacy. Zrobił to w imieniu nas wszystkich, zrobił to perfekcyjnie, dlatego że zrobił to w pełnym przekonaniu swoich racji. A dalszy bieg to już pozostawmy y, ocenę, ja już nie będę oceniać, ja mogę tylko swoje zdanie wyrazić, y, dlatego że jestem pod wrażeniem tego, y, że coś takiego y, Stało się tu w Krakowie i możemy być świadkami te, tej determinacji, te, tej prawdy, tego bohaterstwa. Nie każdego byłoby stać, żeby głodować wręcz z dzień i noc i będąc w deszczu, w chłodzie, w, w tych warunkach, analizować bieg wydarzeń w kraju i pokazywać swoim spokojem, jak tak naprawdę Polakom co niektórym się źle wiedzie, tym, którzy się sprzeciwili systemowi, bo ci, którzy są z systemem, im pomagają, no to im się wiedzie bardzo dobrze. I ci, e, którzy siedzą przed telewizorem w wygodnym fotelu, myślą, że jest pięknie, bo ten świat w mediach jest tak pokazywany, ponieważ ta cenzura, która weszła do naszego kraju, niestety e, pokazuje świat w innych barwach. I teraz e, do momentu, kiedy e, media nie zaczną mówić prawdy i Polacy by usłyszeli, jakie są e, prawdziwe aspekty tego wszystkiego, tego, tej wielkiej ściemy, to, o czym my wiemy, co chcemy po prostu przekazać wam. E, przede wszystkim, e, że to nie jest szczepionka, to jest produkt medyczny, tak. E, w związku z tym eksperyment medyczny na żywym narodzie polskim. A najbardziej wstrząsające jest to, że jest e, w tej chwili poddane eksperymentom medycznym są nasze dzieci, a to już jest dowód na to, że naród, oni chcą, żeby naród polski się skończył. Dlatego, że nigdy w procedurach jakichkolwiek na świecie, bo nie tylko w Polsce, stało się tak, że bez żadnych badań są podawane szczepionki na dzieciach i będą monitorowane, co się z nimi stanie. Wcześniej to się robiło na zwierzętach, tak? Czyli zostaliśmy zniżeni do poziomu zwierząt. Mogę to powiedzieć wprost, nie wstydzę się tego. Nazywam słowa, na, nazywam rzeczy po imieniu, słowem. Jesteśmy ludźmi, więc z, zależy nam na tym, na godnym e, życiu i szacunku w stosunku do tego, co robimy, co mówimy e, i nie jesteśmy. Tak jak mówię, pra, premier Mateusz Morawiecki wprowadził technologię pięć G. To jest drugi aspekt. Też powinien za to odpowiedzieć. To jest też drugi eksperyment na narodzie polskim. To jest druga rzecz, o której wszyscy milczą. Łącznie ze szczepionkami to wszystko się łączy. Technologia pięć G zabija ludzi, zabija ludzi. Chodzi o promieniowanie, które zostało zwiększone i większość ludzi jest nieświadomych, ponieważ informacje nie są przekazywane w mediach. Tylko nie zmieniając już tematu, yy, tak, yy, no to jeśli mogłabym powiedzieć, ten eksperyment
Ale opowiedz proszę więcej jednak.
Który w tej chwili jest widoczny, ponieważ anteny, stacje bazowe są budowane wszędzie na zgodę operatorów, którzy mają otwarte ręce, żeby działać wbrew polskim przepisom. Dlatego, że tak spłycili prawo, że się okazuje, że korporacje, że oni mają więcej, więcej do powiedzenia niż zwykły człowiek, gdzie tak naprawdę właściciel gruntu i nieruchomości, gdzie nie może dokładnie analizować nawet dokumentacji, ponieważ nawet nie dostaje zawiadomienia, ponieważ jest to teraz zmieniona jest procedura i w formie po prostu informacji publicznej w biuletynie, gdzie nie każdy jest w stanie to prześledzić, sobie zgło- robią zgłoszenie i później bez żadnych jakichkolwiek działań zwiększają moce, gdzie tak naprawdę oni sobie zdalnie monitorują i zwiększają jak chcą, kiedy chcą, czy w, w ciągu dnia może być mniejsze promieniowanie, w nocy większe.
Właściciel gruntu.
E, oni doskonale wiedzą, co robią. E, I teraz e, te, i nie ma nad tym żadnego nadzoru.
I nikt tego nie nadzoruje.
Czyli jeśli się tak zastanowimy nad tym, co się dzieje, panie Morawiecki, to powinny być konkretne zawiadomienia w związku z tym, żeby to przebadać, co się tak naprawdę dzieje. To, że to zostało wdrożone w, do Polski, to my nie chcemy być tak naprawdę eksperymentem, eksperymentem, który daje nam właśnie to, że my wszyscy będziemy chorować na nowotwory. Ale e, i najważniejszym, e, najważniejszym e, aspektem w tym wszystkim jest to, że my nie tylko pod wpływem szczepień, ale właśnie i tej technologii obniżamy swoją odporność. Nie ma człowieka, który byłby odporny na promieniowanie elektromagnetyczne. Nie ma takiej możliwości, żebyśmy się mogli chronić, ponieważ mamy to z góry. Wi-Fi, to co właśnie robią na szkołach, w momencie, kiedy rozpoczął się rok szkolny, i proszę sobie wyobrazić taki preceder w Gdańsku, gdzie Rada Miasta zdecydowała się, że nie chce, żeby tam były montowane nadajniki na szkołach.
Hmm.
Okazało się, że Witold Tomaszewski, najbardziej wzburzony człowiek, który jest od telekomów, który ma najwięcej do powiedzenia w Polsce na ten temat, który stoi za korporacją, który przemyca te wszystkie ich interesiki po prostu, yy, lobby, I robi to po prostu w sposób bezczelny, informuje, że oni po raz kolejny sobie wybiorą się do, do Gdańska, tak jak do Kraśnika, ponieważ można tą decyzję odwołać.
Lobbysta.
Skoro przegłosowali w Kraśniku, że są przeciwko, a później wszyscy się zjechali, myśmy tam byli świadkami, w jaki sposób było to procedowane, jaki zrobili z tego po prostu y, wielki użytek, że my jesteśmy kim? Że my jesteśmy szurami, bo my nie wiemy, co mówimy. Tylko prawda się stała taka, że oni walczą, żeby żadna jednostka, żadne miasto się nie wyłamało, żeby zostali te osoby po prostu szkanowane, żeby Polacy się nie dowiedzieli prawdy. I tak naprawdę, jeśli ten drugi proceder przejdzie i oni po raz kolejny pojadą do, do Gdańska i będą chcieli to zmienić, o czym to świadczy? O tym świadczy, że nie liczy się żadne dziecko w naszej szkole, nie liczy się nic, co jest związane z tym, żeby ta technologia była bezpieczna, ponieważ biorąc pod uwagę ten czas, kiedy miały być wprowadzona technologia, to miały być światłowody w szkołach i proszę sobie zwrócić uwagę, jak powinna wyglądać mega ustawa, jak, on, jak to, powi- to miałoby być bezpiecznie, bezpiecznie wprowadzone do naszego kraju coś, co będzie w taki sposób monitorowane nie stacjami bazowymi, lecz światłowodem. A o światłowodzie nikt nie mówi. Także to, w jaki sposób ministerstwo działa, też jest pod wielkim znakiem zapytania. Dlatego, że jest wielki, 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 wielka nagonka na tych ludzi, którzy powiedzieli prawdę. Czyli widzicie sami Państwo, że prawda powinna zwyciężyć, a w naszym kraju prawda staje się wielkim oszustwem. Czyli mamy odpowiedź na to, że osoby, które tak naprawdę wychodzą przed szereg, mają odwagę to zrobić i powiedzieć, jak władze miasta, są po prostu przed całą Polską wyśmiane, w związku z tym, że miały tą odwagę. Ale my jako społeczeństwo to widzimy i każdy mądrze myślący Polak odpowie sobie na pytanie, że jest to robione celowo. I teraz jeśli ten drugi proceder przejdzie i będą chcieli zmienić zasady panujące w Gdańsku, jeśli chodzi o szkoły i montaż anten, to będzie następny proceder, o którym powinniśmy mówić głośno, że państwo nasze robi to, co chce. Jeśli zaplanowali, że ma nigdzie nie być, no to robią wszystko, żeby tych, te osoby zdyskredytować. Więc ja już nie chciałabym więcej na ten